Teraz będziemy próbowali zrozumieć ten proces dodawania zmian, który zrobiliśmy tak naprawdę przy okazji konfiguracji. Jak wygląda taki proces dodawania zmian? Normalnie zmiany, które tworzysz w plikach, odbywają się w obrębie no, katalogu, w którym pracujesz, tak? To jest normalnie na systemie plików. No i tam zmieniasz sobie te pliki. Natomiast komenda git add powoduje, że te pliki dodajemy do takiego rejonu specjalnego, który nazywa się index albo stage. On ma takie dwie nazwy. I to są takie rzeczy, które Git, y, mówią Gitowi, że te zmiany wejdą do najbliższego commita. Commit to jest tak naprawdę takie zatwierdzenie, że tak akceptujemy te zmiany. No i to będzie nasza nowa, zatwierdzona wersja. Te commity można oczywiście też sobie zobaczyć na GitHubie w repozytorium tutaj. Tutaj mamy siedem commitów. Możecie sobie, możesz sobie to kliknąć. No i jest według daty, co kiedy było dodawane. Można sobie tutaj wybrać gałąź, na razie tu jest tylko master. No i mamy zmiany. Po kliknięciu na którąś z tych zmian widzimy, co było tutaj dodawane w tych plikach. Pierwsza zmiana może będzie najmniej ciekawa, bo wiadomo, że skoro katalog był pusty, repozytorium było puste, to wszystko zostało dodane. Natomiast w najnowszych commitach pewnie będzie już troszeczkę ciekawiej. O! Widać, co zostało zmienione, czyli co zostało usunięte i co zostało dodane. I taki commit może dotyczyć jednego pliku, tak jak tutaj on był w pliku jedenaście zadanie M D. Taka była zmiana, że linię siódmą i ósmą zamieniliśmy ze starej wersji, które były takie, na takie. Czyli zamiast będzie pracować, to będzie gdy będziecie pracować i zamiast koniecznie muszą, to koniecznie musi znaleźć się lista autorów. Było niezbyt gramatycznie, więc teraz jest lepiej. Przy okazji jeszcze emotka została zamieniona na inną. No taka zmiana. Natomiast zmiany mogą też oczywiście być w wielu plikach. Sprawdźmy, poszukajmy, czy gdzieś były takie. O, dobrze trafiłem. Tutaj mamy zmianę w pliku check S H na coś takiego i functions S H. Więc jeden commit to jest po prostu taka, taki zestaw zmian w różnych plikach gdzieś tak zatwierdzony, że jest on widoczny jako oddzielna wersja. I to dodanie za pomocą add powoduje, że my sobie tak stopniowo gdzieś nadbudowujemy w tym właśnie indeksie to, co wejdzie do najbliższego commita, czyli takie jeszcze nieoficjalne zmiany. Natomiast po zrobieniu komendy git, git commit tworzy się właśnie nowy commit i tam są już oficjalne zmiany, które mają też swoją nazwę. Tutaj zauważ, że to jest nazwa commita, small grammar fix albo homework instructions added. To są te nazwy. Przy okazji wyświetla się oczywiście informacja o autorze, którą sobie skonfigurowaliśmy. Ile mamy commitów? Jest taka komenda jak git log, która nam dokładnie o tym mówi. No i zobacz. Tak, to mi się otworzyło w lesie, czyli w tym edytorze less. Jadąc od dołu, lessons content C I ready, tak naprawdę mamy to samo wszystko, co już było w tym repozytorium, Small Grammar Fix, pamiętasz? I informacje o autorze.
Tak, to jest dokładnie to. Natomiast nowa wprow- nowo wprowadzona u nas zmiana to jest o właśnie to. Czyli mamy commit o jakimś numerku, to jest też ważne. Każdy commit ma swój numerek i on jest takim zlepkiem wielu losowych rzeczy. To jest tak zwany hash, S H A jeden danego commita. I numerek każdego commita powinien być inny. Co jeszcze można wyczytać z komendy git log? Tutaj widzicie takie etykietki. Origin master, czyli to jest wersja z GitHuba, którą my tutaj aktualnie mamy. Jest jeszcze etykietka origin head, czyli to, na co wskazuje taka, no, najnowszy commit. Head to jest najnowszy commit. Natomiast mamy jeszcze head taki lokalny, który wskazuje właśnie na branch master. I to są te zmiany. Jeden dodatkowy commit wszedł. Natomiast widzimy, że dodaliśmy te zmiany, jest też data, kiedy to wszystko się stało. No dobra. Co teraz wyświetla komenda git status po dokonaniu takiego commita? Mówi, że jesteśmy na branchu master, ale ten branch ma jeden commit więcej niż origin master. I powinniśmy użyć git push, aby te zmiany udostępnić na GitHubie. Git pusha na razie używać nie będziemy, to będzie w jednej z dalszych wideo. Natomiast my sobie utworzymy jeszcze więcej zmian. Natomiast możemy sobie wpisać Hello Coders School do pliku przykładowo zero dwa operacje na plikach. Gdzieś tak na koniec sobie dopiszemy. Teraz git status wyświetla mi, że właśnie ten plik został zmodyfikowany. Wpiszmy to samo na przykład do pliku zero trzy bash. Teraz usunę plik, bo czemu by nie? Usunę sobie plik zero cztery pomoc argumenty M D. O, taka magia. Git status też odpowiednio to oznaczył. Deleted, czyli ten plik został usunięty. I teraz, jeśli chcę, aby z tych zmian, które wprowadziłem, możemy tutaj założyć oczywiście, że pracujemy na repozytorium z kodem C plus plusowym. Chcę tylko dwie zmiany wrzucić, tom zero dwa i zero cztery. No to używam komendy git add, aby dokładnie to zrobić. Mogę teraz sobie te nazwy plików tutaj skopiować i oczywiście wkleić. Po spacji mogę podać drugą nazwę pliku, aby zrobić to za pomocą jednej komendy, natomiast można sobie to rozdzielić na dwie komendy git add. Teraz komenda git status no, wyświetla, że zmiany, które wejdą do commita, to będzie właśnie ta modyfikacja w pliku zero dwa i usunięcie pliku zero cztery. Natomiast nie chcę, żeby te zmiany w pliku zero trzy weszły do tego commita, więc na razie w tym takim testowym obszarze, znaczy w tym indeksie, takim gdzie dopiero sobie buduję to, co ma wejść, to jak ma wyglądać ten commit, to dorzuciłem te dwie zmiany, czyli git add dorzuca do tego obszaru, do tego indeksu, natomiast git commit powoduje, że tworzymy nowy commit. No to git commit, opcja minus m powoduje, że dodajemy od razu wiadomość test, bo nie mam lepszego pomysłu. No i dodaliśmy nowy commit.
I co teraz powinno się stać? Git status nam już nie wyświetla tych zmian, bo one weszły jako commit, natomiast te, które jeszcze nie weszły, są wyświetlane. A komenda git log, której użyłem wcześniej, no, wyświetla nam na samej górze nowy commit właśnie z opisem test. Możemy wykonać oczywiście git commit, gdy nic nie mamy dodane, ale to nie powinno mieć żadnego znaczenia. No changes added to commit i git log też nic nie wpisało, nic nie zmieniło. Co natomiast jeśli sobie dodamy za pomocą git add ten plik zero trzy i wpiszemy git commit, nie podając argumentu minus m. Tak naprawdę może to niektórych zaskoczyć. Otworzy się edytor tekstu. Domyślnie to jest Vim zazwyczaj, to już zależy być może od dystrybucji Linuxa. I tak naprawdę ten tekst można wpisać tutaj, jeżeli się potrafi używać Vima. Resztę, co jest niżej, ignorujemy. Trzeba by było to teraz zapisać, aby tak się stało. Natomiast ja, gdyby ta, coś takiego wam się, ci się dokładnie przydarzyło, no to nie musisz zamykać całego okna konsoli. Możesz po prostu wyjść z Vima, wciskając najpierw Escape najlepiej, a potem, patrz tutaj, tu, dwukropek, Q. Jeszcze dobrze jest dodać wykrzyknik, wtedy ignorujemy zmiany, jeśli jakiekolwiek wprowadziliśmy. I wyjdzie nam ta komenda z Vima i jednocześnie commit się nie doda. Jest aborting commit due to empty commit message. Przerwaliśmy, bo nie podaliśmy żadnej wiadomości. To była tylko jedna z ponad dziewięćdziesięciu lekcji wideo, które mamy w kursie Narzędzia Programisty. Link do kursu znajdziesz w opisie. Jeżeli dopiero zaczynasz swoją karierę programistyczną albo już programujesz, tylko, no nie wiem, zawsze brakowało ci czasu na naukę tych narzędzi, dzięki którym możesz dostać awans, zaskoczyć pracodawcę lub zrobić wszystko w ogóle wydajniej i udawać potem, że pracujesz tak naprawdę cały dzień, a wszystko pędzlować w kilka minut, bo sobie to zautomatyzujesz, no to myślę, że ten kurs może być dla ciebie. Zapoznaj się z nim. Zapraszam serdecznie.